Siema, jestem Tritsus i w dzisiejszym odcinku zamieniliśmy cały dom w park trampolin. Zobaczcie sami.
Uwaga, skaczę!
Co?
O!
Więc za chwilę będziemy testować trampoliny i zobaczymy, która z nich jest najlepsza, żeby spędzić na niej dużo czasu. Ale teraz widziałem, że Zipek skoczył z góry i także chciałbym to powtórzyć.
Dawajcie na górę, dawajcie! Let's go!
Pamiętacie, jak skakałem z pięciopiętrowej, czy tam nawet sześciopiętrowej wieży z trampolin? Było to mniej straszne niż skok stąd. Nie wiem czemu, może dlatego, że to jest w domu. W takim razie, jako że się tego boję, to strach trzeba przełamywać. Zobaczmy, czy to jest w ogóle faktycznie straszne.
Wow! Nice, uważaj!
Mocne!
Dobra, musimy wybrać sobie trampoliny. Dawajcie, ja wybieram tą.
Nie ma tak! Papierkami nożyce, kto pierwszy wybiera.
No dobra, to dawaj. Trzy, cztery,
Dobra.
Cztery!
Trzy,
Trzy, cztery.
cztery.
cztery. Ty, Łukasz, już wygrałeś.
Ty przegrałeś.
Ja nie wiem, nie widziałem.
Trzy, trzy, cztery.
Trzy, cztery. No super!
Jest, wybieram tą.
Ja wybieram tą, na której stoję.
Ja mam wielki wybór, idę do swojej piwnicy po prostu.
Dobra, Łukasz, chcesz tą?
W takim razie od teraz nie schodzimy z tych trampolin. Zobaczymy, kto wytrzyma najdłużej.
Dobra panowie, ale nie będziecie mieli tak łatwo ogólnie, co, co myślicie?
Czemu?
Bo to jest stary, porządny challenge po prostu.
No nie, i co to znaczy?
<laughs> Także...
Czyli to miało znaczenie oprócz wyboru trampoliny, kto był ostatni, a kto pierwszy?
No pewnie, że miało, stary.
Ja wiedziałem, podwójnie przegrać. Dawaj to, Miłosz.
Dobra.
Wow!
<laughs>
To jest!
Masz, żebyś się nie nudził, Ernest, to dla ciebie.
Co? Czemu? Czemu ja mam puzzle? Co mam z nimi zrobić?
Ułożyć, a co się robi z puzzlami?
Co? I jak ja mam wtedy skakać?
No właśnie, a dla ciebie?
No. Coś najgorszego, skoro on ma balony, okej, ten ma puzzle, trochę twardo. Co musi być trzecią rzeczą?
Łukasz będzie miał węże, na pewno.
O, ja wiem, co to będzie.
Nie, beton.
Ja wiem, to będą klocki!
O nie, tak jak w wannie wam dałem wtedy w łazience. O nie!
Zapraszam na swoją koję. O kurde!
O nie! Jezu, jaka tragedia! A! A!
Chwila, co?
Łukasz, nie hałasuj tak!
A! A! Ła!
Nie leż w klockach, bo to boli, Łukasz.
No boli! Ale fajna zabawa! Ale fajna zabawa tu jest!
E, wy tam!
O, o!
O nie, nawet nie próbuj, Zipek.
Zanim uruchomi, szybko trzeba przerzucić połowę klocka.
Proszę przestać rzucać tymi klockami!
Ej, może zabierzemy trampolinę, Ernest, łączącą nas z Zipkiem?
Nie, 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 proszę, chłopaki, ja nie chcę tu być sam.
Tak, w końcu będzie fajnie!
Jest!
Nie, no weź.
Dobrze! Nasza baza jest odizolowana od zipków i innych zjawisk.
Więc jak widzicie, już prawie kończę, ale ktoś mi musiał rozwalić te pianki.
Dobra, ja też zmieniam.
Aczkolwiek bardzo chcę już wytestować, jak się będzie na tym skakało, bo mam wrażenie, że jeszcze lepiej, ale trochę jeszcze tych pianek tu brakuje.
Zobaczcie, jest to ułożone i teraz, uwaga! O!
Co?
Teraz mam dla was challenge, który polega na tym, że mamy takie oto sprężyny od trampolin.
No ja myślałem, że mamy challenge taki, że widzowie muszą wejść na stronę t skład kropka p l,
<laughs> T-Skład.
Ej, zazdroszczę ci, ja nie mam nawet dzisiaj merchu T-Składu, a
zobaczyć.
Ej, Zipek, ty możesz nas
chciałbym mieć.
Je jeden fajny.
złapać za szyję jednego i drugiego i normalnie wisieć w powietrzu.
Jeden fajny, patrzcie.
I gadamy sobie, no!
Jestem królem, nie muszę chodzić.
Musimy się przenieść do tamtego pokoju i wyjaśnię wam szczegóły, chodźcie.
Dobra.
Zobaczcie, nasz challenge właściwie jest trickshotem, który polega na tym, że mamy sprężynę od trampoliny. Musimy złapać drugą sprężynę na to. Każdy z nas ma trzy próby, komu uda się najwięcej razy, ten wygrywa. A co jest do wygrania, Miłosz?
Miłość Miłosza.
Moja stówka!
O,
O!
Uuu, sto złotych.
stuwa.
Fajnie!
Bardzo dobrze. Kto się pisze jako pierwszy?
Ja chcę.
Dobrze, <laughs> ja się zgadzam!
To ja idę tu.
A ja idę Ernesta męczyć dalej.
Czy muszę to złapać haczyk o haczyk?
Uwaga.
Tak. Masz trzy próby.
No.
Dawaj. Trzy, cztery.
O!
Ej, Ernest dobrze rzuca to, dobrze to rzucasz.
O! Ciężko. Nie!
Dobra, moja kolej.
Trzy, dwa, jeden. Oj!
Trudny challenge, panowie.
Trzy, dwa, jeden.
Kurde.
Od dołu też można, no. A! No nic, panowie, czas wygrać stówkę.
Dobra.
Cztery.
A!
O!
Druga próba.
Jest! Ej, ale złapałem, nie...
No dobra, niech będzie.
Ej, ej!
I tak złapałeś lepiej niż my.
Dawaj trzecią tylko. W ogóle złapałem.
A,
Uuu.
Dobra, czyli Łukasz jednym punktem wygrywa z nami wszystkimi.
Łukasz wygrał.
<laughs> Dziękuję bardzo, panowie. No nie było lepszej wygranej chyba.
Kurde.
Dzięki, Tritsus.
Panowie, świetnie się składa, że jesteście wszyscy razem na tej, na tej trampolinie, bo mam dla was kolejny challenge.
O!
Nie, nie będę tego pił.
Ja też nie.
Nikt z was nie będzie tego pił. Stawiam na trampolinie i musicie przejść całą trampolinę bez wylania tego.
Okej.
E, kto idzie pierwszy?
Ja.
Ja drugi.
Ja pierwszy.
<laughs>
A czy są jakieś zasady, którędy mam iść? Bo ja bym chciał iść tędy. Idź i moon...
Jak to się trzęsie.
I moonwalkiem, i moonwalkiem.
Ej, to jest za łatwe.
Spokojnie, to jest dopiero pierwszy poziom.
Ła, ła.
A.
Jest krawędzi na krawędź w sumie. Dobra, teraz ja. Ja wchodzę i to się...
O kurde.
O kurde, Łukasz pod tobą się mega zagina.
No, czasoprzestrzeń cała.
Łukasz, ty ważysz z dziewięćdziesiąt kilo chyba.
Jak nie, kurczę, dziewięćdziesiąt trzy. Ej, easy, naprawdę. W sensie myślałem, że będzie to dużo cięższe. Ja pierniczę!
Ale było blisko.
No, ej, nie jest tak łatwo, jak myślicie.
Nie jest tak łatwo, no.
Chyba że ważycie naprawdę osiemdziesiąt trzy kilo. Ej, chłopaki, już teraz waży...
Przerąbane.
O! Prawie się...
O! O! Przy zeskoczeniu najgorzej!
Kurde no, ale ten challenge jest zaskakujący.
Stary, ja coś czuję, że to nie jest koniec challenge'u, bo Miłosz się uśmiecha, tam są dwa kieliszki. Jeszcze dodatkowe, zobacz to, Zipek.
Bez kitu.
O nie, a jedno się prze...
Ej, chłopaki, tutaj można normalnie łazić, nawet nie trzeba uważać.
Ale to wzu... Patrz,
Czekajcie.
O, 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 o.
patrz, patrz. O nie! Stary, to jest bardzo dużo. To się...
O, o.
O kurde.
Ale zostaniemy we dwóch przynajmniej. Dawaj, Ernest! Szybciej! Szybciej, musimy we dwóch zostać.
Ej, teraz już nie mogę chodzić szybko z jakiegoś powodu, nie wiem czemu.
Czujesz to, co nie? Że się wywróci. Prosimy o drugi poziom.
Drugi level.
To co, panowie, czy zmieniamy kolejność? Teraz może ten, kto był ostatni.
Nie, idź pierwszy!
Dobra.
Idź pierwszy jak chcesz.
Ej, no to zmieniamy kolejność. No.
A!
Nie, ja to rozwalę. Poczekajcie. A mogę na... Nie, muszę stać?
Nie.
Nie, nie musisz.
Zobacz, chodzi o to, żeby przejść i nie rozwalić.
Jak...
Teraz po.
Ryś eurazjatycki właśnie patroluje swój teren łowiecki w Białowieskim Parku Narodowym.
No spokojnie.
Łukasz teraz chodzi w swojej naturalnej pozycji.
Tak, właśnie. Warany najczęściej polują po zmroku.
To nasz największy dziki kot.
Tamten kieliszek jest tak blisko.
O kurde.
I teraz w drugą jest najgorzej.
Nice,
Ej, który się przechylił bardziej? Ten.
tamten.
Tamten.
Co?
Samica rosomaka.
<laughs> Nie mogę szybciej! Ej, dobra, wyobraźcie sobie trzeci poziom. Ja wiem, że do przodu myślę, ale ten jest ciężki. Jak wy macie przejść? Jeszcze kieliszek na środku będzie.
Nie no, trzeci, po, trzeci poziom będzie łatwy. Trzy kieliszki na środku, a my robimy salto nad nimi, żeby się nie wylało.
A, tak, i nogą jedną maczamy w trakcie, tak żeby zamoczyć palca i wyciągamy.
Moim pomysłem jest zrobić tak, żeby się położyć w ten sposób i będę się turlał.
I turlać? Nie!
Najgorzej, masz wielką powierzchnię przy kieliszku.
Nie! Debilne!
To już się wygięło, Zipek. Spadnie ci na łeb któreś.
Zipek, to jest bardzo głupi pomysł.
Ale nie, ale w sumie z drugiej strony.
Nie, to jest dobry pomysł. Wiecie dlaczego? Bo rozkłada ciężar jak najbardziej i nie...
Tak, żeby było coraz bliżej tego i one są bardziej do środka chyba, czy nie?
Drodzy Państwo, obserwujecie taniec godowy szopa, szopa pracza.
Dawaj na dzidę i... I z powrotem.
Ej, easy, nie? W trzecim levelu, jak dojdzie kolejny kieliszek, to już się nie przeturlam, no.
Już się nie przeturlasz wtedy, bo będzie na środku. Stary, podskoczysz, podskoczy kieliszek, pod nim się przeturlasz i on upadnie.
Udało się.
Chłopaki, coś czuję, że odpadnę w tej rundzie, ale...
W sumie jesteś najcięższy, nie?
Tak, to prawda, ja osiemdziesiąt trzy, Ernest osiemdziesiąt sześć. Grubas.
Na stojaka idziesz?
O, ty na stojaka? Ty wariacie!
No. Chcę zobaczyć, czy to możliwe po prostu.
O, ale mocne.
Świry bajery, stary. Teraz skumałem twoje turlanie się jak... O, leci!
O nie, o nie.
Nie ma. Ej, udało się jakimś cudem.
Chłopaki, w ile sekund mam zrobić drogę powrotną?
czterdzieści pięć.
Co? Aż tak długo?
Nie.
Aż tak długo musisz tak wolno iść, żeby zająć to czterdzieści pięć.
Stary, masz cztery sekundy.
Dobra, mów start.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, start.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery.
W czterech krokach zrobił to!
No dobra, jest git.
Ej, dobre.
Ej, przeszedł! Każdy przeszedł challenge. Nice. O, czas na trzeci poziom.
Fantastycznie, panowie.
A! Uuu, było blisko.
Dobra panowie, teraz macie trzy kieliszki.
Panowie, w takim razie chyba papier, kamień, nożyce. Zipek musi iść pierwszy, bo nigdy nie szedł.
Tak, ja wam chcę...
<laughs>
Nie, byłem w pierwszej rundzie pierwszy, ale chcę wam udowodnić, że da się
A ty?
Ja nie.
to przejść, dlatego patrzcie na mnie.
Ej, Ernest nie był pierwszy. Dawaj. O, Zipek! Leja!
O cholercia, chyba...
Za duża powierzchnia, nogami trzeba.
I z dwóch stron mu teraz na głowę dwa kieliszki, stary, zobacz to.
Ja pierniczę, stary, bokiem.
Co on robi? On się nie poruszył nawet o centymetr póki co, z jednej na drugą chodzi.
Ej, wyobraź sobie tak bokiem, Ernest, tak wiecie.
Uuu.
O, o!
Dawaj, Zipek, teraz szybki ruch, jeden do przodu.
Ej, chciał pierwszy, ma pierwszy.
O, ale mu się to uda, kurde, chyba.
Nie, znaczy dobra, no trzymam kciuki, żeby nie, ale... Dawaj, Zipek! Tego zrobić?
Przeszedłem, wracam. Może mi się uda.
Ej, udało mi się, to prawda.
Trzymam kciuki.
W sensie to jest...
Trzymaj...
Ale ja i tak będę chodził.
Trzymajcie za mnie kciuki, panowie.
Ej, chłopaki, ale tak serio, Zipek, ile...
O nie! Spada na mnie kieliszek! Nie! Stój w miejscu, stój!
Cofnij się! O!
Patrzcie, jak trzymam, to spada, a jak nie trzymam, to nie spada.
Ej, Zipek, ile ty ważysz?
Yy, nie wiem.
Ja że kurwa sto piętnaście.
Leci, leci ten, leci ten, leci ten tylny. Leci, leci!
A!
O!
A! A! Kurde!
Nie, trzecie!
Nie!
O!
Stop gwałtownym ruchom w Polsce!
Zimno!
Ej, Zipek, nie!
Czyli odpadł, a my wygraliśmy, bo już nie ma wody w kieliszkach, więc nie możemy nic wylać.
Patrzcie na to, jakie... Wszystko do baseników sobie leci prawie. Zipek, chyba nam zepsułeś po prostu, więc no my nie możemy nic więcej. Idziemy do kolejnego challenge'u?
A nie, przegrałem? A co to znaczy?
Właściwie nic, nie wyrzucimy cię za to, bo było fajne.
Nie dostajesz za to nagrody pocieszenia, stary.
Ja już dostałem karę, jestem cały mokry, zobaczcie na to.
No.
Nagrodą, nagrodą jest buziak od operatora.
O!
Mua.
Nice, mamy to, Ernest, ty też.
Ale zazdro, daj.
Mua.
O!
Tak serio, to nie mogę wam dać pełnej nagrody, bo, bo nie przeszliście tego jednak challenge'u, ale dostajesz pięć dych jako pocieszenie i ty też.
Okej. O!
A ty dostajesz piątkę. A choć pełną nagrodą było dziesięć tysięcy, także no...
Co?
Co?
Za nami jest dziewięć kieliszków z niewiadomymi napojami oraz paczka najostrzejszych chipsów na świecie. Na ślepo mm. musimy zgadnąć, jaki jest smak kieliszka, który najwięcej razy nie trafi, musi zjeść te chipsy. Całą paczkę.
Dobra, uwaga, uwaga. Czy się odwróciłem?
Dobra, tutaj jest taca, stary, z różnymi napojami i musisz wybrać jeden.
E, czy mogę od numerkami, bo ja nie dam rady, nie złapię nic. O!
O, właśnie złapałeś, tak.
Coś złapałem. Jest coś, dobra. I mam zgadnąć, co to jest. Co? E.
Co to?
Nie wiem.
To nie wie.
No to spróbuj jeszcze.
Coś okropnie słodkiego. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ja jestem najgorszy w takich challenge'ach, stary.
Może powąchaj, wiesz, sprawdź bu- bukiet, który rocznik.
To smakuje jak jakiś rozwodniony sok z gigantyczną ilością cukru.
szesnaście przeterminowany.
Nie mam pojęcia, co to jest.
To strzel może coś.
Bukiet kwiatów. Nie wiem, no że jakby dodałeś cukier i kwiaty.
Mi, no miło.
Dobra, Zipek, ja ci powiem. To była po prostu Coca-Cola, która stała dwa tygodnie rozgazowana.
He? Dałeś mi kolę, która stoi dwa tygodnie?
No nikt nie mówił, że, że to ma być dobry challenge.
Mogłeś poczekać trochę dłużej.
Śrubki w niej moczyliśmy.
Kurde, ja lubię taką po miesiącu.
Dobra, proszę, Ernest, twoja kolej. Tutaj masz, tutaj masz tackę, czujesz tackę i wybierz ostrożnie jeden, jeden kieliszek. O, kurde, ale...
Nie, jemu albo
Można to wąchać?
Możesz wąchać, ale nie wiem, czy coś ci to podpowie.
Ale musisz wypić.
To nie ma zapachu.
Musisz wypić.
Co to jest? Ej, to jest obrzydliwe, smakuje jak skarpety. Są wyciśnięte twoje skarpety? Dobra, nie mam pojęcia, co to jest.
Spróbuj jeszcze, stary, prawie nic nie wypiłeś.
Nie, nie chcę! To jest mega obrzydliwe.
Wypij jeszcze.
Nie mam pojęcia, co to może być. Co to było?
Woda.
O, nienawidzisz wody po prostu, Ernest.
Co? Co? Czekaj, co?
No woda.
Serio?
Pokaż to. Ej, chodźcie, chłopak, spróbuj.
To była zwykła woda?
Nie śmierdzi niczym.
Jest obrzydliwe.
Nie, smakuje jak zwykła woda.
Jest obrzydliwe.
Okej.
Odwróć się. Dobra, daj rękę mi. No i wybierz jeden kieliszek, ostrożnie.
Najwięcej żre.
Mogę sobie wybrać, tak?
Tak, możesz wybrać.
Ja patrzę tak.
Gruby jest, nie? Trochę gruby jest, no.
No.
Biorę to. O, kurde, jest cały jakiś.
Oj.
Ej, można wącha? Wąchaliście czy nie?
Tak.
Można.
Bo tamtych nie mogę.
O, fu, wszędzie to gówno poznam. O Jezus Maria. To dla was jest pyszne, dla mnie obrzydliwe. Wiesz dlaczego spaghetti bolognese?
No nie jest to spaghetti bolognese, Łukasz.
Eee, nie mogę połknąć.
Co to ma być?
Eee, sok pomidorowy. O fu!
Co? Tak?
Zgadza się?
O fu, nienawidzę tego.
No co ty?
Zgadzasz się, sok pomidorowy. Dobra, to lecimy od nowa, panowie, druga runda.
Kurwa, fu.
Znowu zipka kolej.
Daj mi jeden kieliszek, wybierz. Tankę.
Pewnie.
To smakuje jak kola, rozgazowana od dwóch tygodni.
To już było, stary, pomyliło ci się.
A, okej. Bo wiesz, ja ogólnie nie czuję smaków, więc jakby ciężko jest to... Ogólnie myślę, że to jest Red Bull. I to zero.
Myślisz, że to jest Red Bull Zero?
Red Bull, no dobra, daję energetyk, żeby trafić na pewno.
Dobrze, trafiłeś. To jest energetyk.
Jest!
Wow!
Czyli jest tutaj punkcik i tutaj jest punkcik.
Dobry początek.
Chcesz, żebym ci wybrał, czy chcesz sobie sam?
Wezmę sobie. Dobra, biorę to. To jest yy, sos sojowy.
Co? Tak szybko zrobił coś?
On tylko wącha.
Sos.
A może jest sól w wodzie?
Sos sojowy, no.
Doskonale, trafiłeś idealnie.
Tak?
Stary,
A.
A, zapach jest, co nie?
po, powąchaj sobie to i powąchaj sobie to.
Zapach jest. No, magii.
Od razu czuć, że to jest sos sojowy.
Ja bym sushi powiedział, że to jest. Ej, panowie, w takim razie będzie dogrywka, jeżeli nie zgadnę.
No dawaj, cztery opcje ci zostały.
Uuu!
Ja wiem, co to jest.
Panowie, zamknijcie oczy. Tu jesteś, powąchaj to. Tu jest kieliszek. Nie, nie wiem, gdzie masz twarz.
Już.
Tu masz rękę?
A, sok cytrynowy, no.
Daj mi.
Aha, ja to samo chciałem. Nie, że chciałem od chłopaków zgadnąć, żeby wiedzieli, co to jest i jak.
A ty jeszcze nie powiedziałeś, co to!
Nie, ale chciałem, żebyście sprawdzili.
Nie, musisz spróbować.
Ja nie wiem, czy ja ci to...
O kurde, czemu to jest słodkie?
No bo to sok cytrynowy.
Nie, sok cytrynowy nigdy nie był słodki.
No jak nie?
To może to nie jest sok cytrynowy, stary.
Ale pachnie jak cytryna.
W sensie to jest napój cytrynowy.
Panowie, sok cytrynowy, który jest słodki, ma swoją nazwę.
A. Citronus, patronus.
Lemoniada.
No ja bym powiedział, że Łukasz tego nie zgadł.
Dlaczego?
No bo nie powiedziałeś, że to jest lemoniada.
No nie powiedziałem, że to cytryna. Nie, ja powiedziałem, że to cytryna po prostu, więc nie zgadłem.
Nie, dałeś Ernestowi, Ernest to powiedział chyba, nie?
No tak, tak, tak. Ale bo byłem pewny, że to jest cytryna, dlatego daj mi spróbować. No ale dobra, jeżeli jest nie ten...
No, ja bym, stary, zrobił dogrywkę.
Zbyt obvious, dla mnie to było zbyt obvious po prostu, więc chciałem, żebyście powąchali.
Czyli...
Panowie, każdy z was ma jeszcze po jednym i kto teraz wygra, ten wygrywa całą gierkę.
Okej.
To raczej kto przegra, ten je chips.
Niczym.
Dobra, zobaczmy to.
Śmiesznie dają.
O kurde, ale dziwne.
Gdzie się patrzysz?
No patrzę tylko na te, których nie...
A.
O Jezu, fu.
Które mogę patrzeć.
A. Ja dokładnie wiem, co to jest, dlatego że sam to kupowałem i nawet wiem, gdzie stoi w kuchni. To jest syrop pomarańczowy do SodaStreama, konkretnie to Mirinda.
Lecimy?
Lecimy.
Panowie, coś wyczuwam, że chyba będzie remis. Chociaż może jak ostatnio zwalę w sumie.
Chyba remis, że znów nie trafisz.
A.
Czaisz?
Remis, no.
Remis.
Dobra, są dwie. Która jest cięższa?
O, ja mogę nie patrzeć.
Wow!
Co to jest? What the fridge?
A, mielony, ziemniaczki, surówka zasmażana, a, sos słodki, kurczak po wietnamsku, ostry sos.
Ostry sos?
Jezu! Tak.
Wiem, co to jest.
Tak? To jeszcze raz spróbuj.
Mhm. To jest Inka.
Jaka inka? Trzymaj jeszcze raz.
No Inka, kawa Inka.
Nie no, trzymaj.
Sprawdź jeszcze raz, stary.
Sprawdź jeszcze raz, no.
Tak.
Nie no, dobra, jeżeli, no nie wiem, ale wygląda jak kawa według nas przynajmniej chyba.
Kawa zbożowa?
To jest ka... No Inka, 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 no.
O, jaka dobra kawa w ogóle. Jaka dobra kawa.
Dobra, panowie, no to chyba musicie się po prostu,
To nie jest Inka.
A co?
skoro jest remis, to musicie się chyba podzielić po prostu tą paczką chipsów.
Ale to nie jest Inka.
A co to jest?
To jest, no kurde, jak dla mnie to jest zwykła kawa.
Kawa to kawa.
Dobra, ja zaliczam kawa, no bo ja te...
Co?
No.
Ale ja też nie wiem, nie, pozna, nie poznam różnicy między inką a prawdziwą kawą.
No bo Inka jest słodka.
Inka nie ma tych.
Jak się doda cukru.
Kofeiny. Czyli
Wywalamy
Musicie na to.
co?
wszystko.
Panowie, każdy z nas powinien spróbować.
Degustacja.
Jesteśmy za dobrzy w tym.
Ej, to jest w ogóle zrobione z Karoliny Reaper.
Tak, Miłosz nie jest, serio.
Ja może najpierw sprawdzę, czy w ogóle są ostre.
No, no, no.
Stary, są.
Uwaga.
Ej, ja bym też zjadł wszystkie naraz, panowie.
Mamy wszystkie zjeść?
Są po prostu niedobre i te, te chipsy i tyle.
Tak.
Uwaga.
Co? Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ale serowe!
O kurna!
Mmm. Mmm.
O!
Mm. Mmm. Mhm.
Ej, jaka seroza zarąbista.
Najlepsze chipsy, jakie jadłem kiedykolwiek. Polecam je każdemu.
Nie, ostre się... O!
Chyba że nie lubicie ostrego.
Mhm.
No to nie.
Mm, mnie też... Ej, nie szczypie was ani trochę, w sensie mnie szczypie.
O, to jest naprawdę...
Ale Ernest nigdy go nie szczypało, więc nie patrzy na niego. To jest... Patrzy na Zipka i na mnie.
Ja nie wiem, co to za uczucie szczypanie.
Aaaa!
Ej, to są naprawdę mocne.
Jest ostre, jest ostre, jest ostre. Mi język szczypie.
Ale to...
Czujesz to miłość troszkę chociaż?
O, jak to się nazywa?
No takie... One, stary, dla mnie one są mniej ostre niż strongi. Ale, ale tego jednego zjadłem.
No pięć jest dużo. No to co, panowie? Wracamy na chwilę przerwy na górę trampolin, co? Odskakujemy do ostatniej k***a Zipek z dachu!
Poczekaj, daj mi klucz.
Dobra panowie, no to teraz mam dla was challenge.
Tak.
Już go znacie na pewno, ale chodzi o to, że jeden z was musi zrobić jakiś trik fajny, a, ca- a pozostali muszą to powtórzyć.
Uuu. Uuu, do ilu punktów?
Nie no, do tego kto pierwszy nie powtórzy, ten przegrywa.
Dobra, panowie.
Taki turniej.
W takim razie papier, kamień, nożyce, kto zaczyna i zadaje trik? Trzy, cztery. Na pewno nie ja. Kto zaczyna?
Me.
Potem ty, potem ja.
Mario!
No to co?
It's me, Mario.
My musimy się przesunąć w takim razie na krawędź, na metalowe po prostu rurki lub zejść nawet z tego, a ty wykonujesz trik.
Kurczę, no to coś łatwego na sam początek trzeba zadać. No to pierwszy triczek to oczywiście...
No i przegrałem.
O!
No i przegrałem.
No! Od razu?
No kurde, ja tego nie potrafię.
Ty się uczyłeś ostatnio, jak na tym odpadłeś.
Ale nie uczyłem się, stary.
Jak nie?
Nie wiem, czy dam radę. Trzeba bardzo mocno spaść, nie?
Tak, i prosto na dupę.
Co na nogi?
No. No mnie to nie przewraca, no! No ja tego nie umiem, serio, nie umiem tego.
Jak?
No przecież nigdy tego nie umiałem. A.
Co to, na plecy? Czy co?
Nie, na, na e, dupę.
Możesz nawet rękami się...
Jak? Jak?
No patrz!
Jak wy to robicie? No to jest powalone!
Nogami. No patrz!
Po prostu nogi z powrotem musisz dać.
Nie odchylasz się do tyłu w ogóle.
Ale mi... Dobra.
Siedzisz na dupie, patrz.
Dawaj, twoja kolej, Łukasz, zadawaj.
No i na tym się skończyły moje pomysły w całej grze tak naprawdę. Mam lepszy pomysł. Zrobię to samo, ale trzeba złapać palce z przodu i dopiero na dupę usiąść. Nie! Ale nie!
Wow!
Ernest, dawaj.
Dobra, ja robię teraz podobny trik, z tym, że zamiast na dupę to na plecy. Nice.
Nice.
Jak oni to robią? A ja odpadłem, dlatego schodzę już stąd.
Yeah!
Wow!
Dobra.
Bardzo dobrze, teraz ty.
O kurde. Robisz tak na plecy i robisz taką gąsienicę. O!
O, o, o.
Ha! Ale nie bolało. O! Jest, jest!
Ej, nawet od góry.
Teraz Ernest. Dobra, salto.
Ja mam dodatkową rzecz do, do trików.
Dobra.
Możesz wykorzystać tego klapka.
Ja mam pomysł.
Jako część triku.
Żoł?
Dobra, wiem co zrobię. Ale to nie potrzebuję klapka do tego. To ma być taki trik.
A.
O! Jest!
Wow!
Ale mocarz.
Co?
O! No dobra, próbujemy.
Nie.
Ten trik polega na tym, że się odbijacie na tyłku, na plecach czymkolwiek i wsuwacie tak klapki na nogi i lądujecie na tyłku, odbijacie się na nogi.
Uuu. Nie ma.
Jest! Jest! O, i tak stanąłem.
A, nie stanąłeś.
Ale blisko.
Kurde.
Dobra, Ernest, ostatnia powtórka, daję ostatnią szansę, dawaj, bo jest fajne. Wyżej jeszcze. Wow!
O!
Jest!
O!
Usta ale ustałem w klapkach. Nie wypadłem.
To prawda, stanął na klapkach. Ernest, teraz twój trik w takim razie.
Wiem, że to będzie łatwiejsze, ale teraz robimy na odwrót w takim razie.
Wyrzucasz klapki. Czy łapiesz?
Trzeba złapać.
A, do rąk!
Ściągam, no.
Uuu. Aj! Dobra, ej, ja to robię, ja to robię.
Bo tu wiesz co? Bo tu balans tracisz, wiesz o co chodzi.
O!
Oliwka, ale to było mocne!
O! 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 Chłopaki, kończymy skate, ale ja chcę to zrobić, więc próbuję z drugiej strony. Szybko jeszcze. Może...
Czekaj, nie, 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 nie.
Dobra, ja to trzymam, dawaj!
Dobra, dawaj!
Dawaj, rób to!
Nie.
Raz.
Ja to trzymam. Wow!
Malutko się wybiłem.
Dobra, ja myślę, że Łukasz jest zwycięzcą tego
Ej.
Niech będzie, no.
challenge'u.
Więc Łukasz jest zdecydowanie zwycięzcą. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o naszym parku trampolin w domu, czy chcecie też mieć podobny. I widzimy się w następnym odcinku. To na tyle.
Suba i łapka w górę, suba i łapka w górę.
Na razie.
Cześć.